Jeśli masz uzbierane na kupce kilka milionów złotych i wiesz, że wystarczy ci do końca życia, nie oglądaj dalej. Albo jeśli w ogóle nie interesuje cię, jak będziesz żył za jakieś dziesięć piętnaście lat, pomiń ten film. Szkoda twojego czasu. Ale jeżeli wiesz, tak jak i ja, że za kilkanaście lat możemy się wszyscy obudzić z ręką w nocniku, bo będzie ciężko przetrwać na państwowej emeryturze i czujesz, że musisz zacząć coś robić, to zapraszam na darmowy webinar. Od kilku lat tworzy się społeczność, która bierze sprawy w swoje własne ręce. Sumiennie, rzetelnie i przede wszystkim z dala od wszystkich funduszy giełdowych i spekulacji. Czy coś już się udało? Własny hotel, biuro podróży z własnym programem wakacyjnym, nowoczesna platforma do transakcji elektronicznych, pierwsza elektrownia fotowoltaiczna i know-how warte ponad milion euro. Najprawdopodobniej jeszcze nie słyszałeś o międzynarodowym projekcie tradycyjnej spółdzielni, bo gdybyś słyszał, to pewnie już byś tam był. Jeśli wciąż to oglądasz, to znaczy, że czujesz, iż powinieneś dowiedzieć się więcej. Zapraszam na webinar. Do stracenia masz najwyżej kilkadziesiąt minut, do zyskania swoją bezpieczną przyszłość. Ilość miejsc ograniczona. Zrób to inaczej.